Akurat z tej strony, gdzie się znajdujemy, no to szczerze mówiąc tu nie ma nic.
Ale zobacz, że tutaj nie ma mieszkańców. Wy macie tu jakichś mieszkańców?
Jak nie ma mieszkańców, jak tam jedna pani się z panem opala.
I to są wszyscy.
Wyjechać można stamtąd.
Stamtąd też.
Stamtąd można wyjechać.
Dobrze, że wam tyle możliwości wyjazdu zrobili. Hejka, kochani.
Stamtąd. Tu Mum Cafe.
Dzisiaj jesteśmy w Morzyczynie.
Nad jeziorem dużym, wielgaśnym. Z tego, co się zorientowałyśmy, jest to nasz pierwszy wyjazd tutaj nad to jezioro. Jest środek lata, więc ludzi full, gorąco.
Jezioro, słuchajcie, nazywa się Jezioro Miedwie.
Miedwie. Ale z tego, co już zdążyłam zauważyć, jestem tu 5 minut, że to jest brudne jezioro. Powiem wam, że naprawdę patrzę na tą wodę i jest brudna. Nie ma ratownika, ludzi full się kąpie. Ludzie się opalają, jest gorąco i teraz tak, za nami można sobie popływać sprzętem pływackim. Jak widzicie, są deski do pływania, są
Zobacz, ile ludzi tam pływa rowerkami, na supach też pływają.
rowerki wodne, żaglówki, czyli po prostu to jest świetny punkt rekreacyjny.
No, jest bardzo dużo ludzi, ale powiedz, chyba przyznasz, że jest bardzo mała plaża tutaj, gdzie my przyszłyśmy.
Tak, i dlatego właśnie zauważyłam, że to jest chyba dzika plaża. Ludzie sobie może taką zrobili plażę, bo jest napisane, nie odpowiadam, coś tam bez ratownika, tak? Coś było tam, jakiś napis i ludzie się porozkładali na kocykach, na trawie i za nami, oczywiście zaraz Wam pokażemy, znajduje się kilka takich sklepików, jak w takich tych miejscowościach nadmorskich i nad wodą, że jest wiadomo, że tam są jakieś gofry, jakieś bułki.
Nadmorskich, nie? Trochę. Chyba sobie spróbujemy zaraz tego gofra, co?
No może ktoś nam kupi. Może zjemy sobie jakiegoś goferka. Zaraz zobaczymy, w jakiej cenie one są.
Jeśli udało nam się zjeść goferka, to wam tutaj wrzucimy jego zdjęcie.
Jak wspomniałam, jest to środek lata i jest naprawdę dzisiaj bardzo gorący dzień, bo temperatura powietrza wskazuje 29 stopni.
Tak? Sprawdzałaś? Mierzyłaś powietrze?
Sprawdzałam, niedawno sprawdzałam na telefonie, więc z tego, co już zdążyłam tu zauważyć, bardzo dużo ludzi się kąpie. Dzieciaki pływają na tych materacach, pontonach, chlapią się w wodzie. No i tutaj można sobie fajnie popływać na takim sprzęcie, na którym chętnie bym popływała. Ale my chciałyśmy pojechać tam daleko na Molo, po którym można sobie spacerować i nie wiem właśnie, czy za chwilę nam się uda tam dalej podjechać, bo wiecie, że ciężko jest z parkingiem. Nie ma po prostu
No, mamy nadzieję, że uda nam się jeszcze odwiedzić to molo i je za chwilę Wam pokażemy, ale może powiedzmy, co my tutaj, słuchajcie, w ogóle robimy. My przyjechałyśmy do tej miejscowości, która jest niedaleko Stargardu.
Stargardu.
Która jest niedaleko Stargardu, ponieważ dzisiaj udajemy się na koncert Kubańczyka. Także jeśli jesteście zainteresowani, no to oglądajcie koniecznie do końca, to zdamy Wam relację.
Bo my przed wejściem na ten koncert zahaczyłyśmy właśnie o to jezioro, które jest niedaleko, w pobliżu.
Tak, mamy teraz godzinę 15. Nie przesuwaj się spoza kadru.
Godzina 14:48.
A koncert jest o godzinie 21.
Więc mamy nadzieję, że uda nam się pokazać Wam te piękne, duże jezioro i zjeść obiad, wypić kawę, no i zdążyć na koncert Kubańczyka.
Jest jeszcze obiad. Także słuchajcie, za dużo czasu to my nie mamy.
No nie mamy, dlatego musimy się spieszyć. A chcemy Wam jeszcze tutaj pokazać, czy warto na to jezioro przyjechać, czy nie warto. Wiadomo, w sezonie letnim wszędzie będzie dużo ludzi.
No tutaj, gdzie teraz jesteśmy, to jest akurat mała plaża. Mamy nadzieję, że tam dalej jest większa. No bo tutaj jest dość ciasno, co? I jest trawa. Tutaj, słuchajcie, nie ma piasku, tylko jest trawa.
No ludzie leżą na trawie, tak?
Dobra, możemy się teraz nagrajmy i lećmy dalej, bo nie mamy czasu.
Bo szkoda nam czasu.
To co, my już jesteśmy. Z drugiej strony udało nam się dotrzeć na pomost.
Na bardzo duży pomost. Powiem Wam, że na tym pomoście to jest...
Bardzo zatłoczoną plażę.
Ale na pomoście spokojnie jest. Co jakieś...
No bo jest gorąco, zauważyłeś, że jak weszłyśmy na pomost, to się zrobiło gorąco.
Tak. Na pomoście bardzo gorąco. Ławki, na której siedzimy, ławka jest bardzo, bardzo gorąca. Ledwo co tutaj siedzę. Parzy. Zaraz będziemy uciekały stąd, bo naprawdę jest bardzo gorąco. Bardzo dużo ludzi się kąpie. Wspominamy, środek lata, 30 stopni na dworze, upalnie.
Pokażemy Wam, może gdzieś tutaj nam się uda pokazać Wam tych pluskających ludzi, są tłumy, słuchajcie, ale z takich istotnych informacji szybko, bo my zaraz lecimy, bo tu też jest gorąco, żeby nam się kamerka nie przegrzała.
Przy samej plaży mamy mnóstwo budek z jedzeniem. Zwróciłaś na to uwagę?
Tak, restauracje, oczywiście są jakieś tam kebaby, bułeczki, ziemniaczki zapiekane, jakieś fryteczki.
Wszystko, co chcecie, jak jesteście głodni, no to tutaj macie co zjeść i czego się napić również. I jeśli chodzi o atrakcje, też tutaj widzimy jakiś park wodny, takie kule wodne, tak? Dla dzieci.
Tak, tak, że w takie kule, już widzicie to, dzieci wchodzą w taką kulę.
Tam dalej jest taki park.
Ja nie wiem, nigdy w takiej kuli nie byłam, czy w takiej kuli nie jest gorąco? Tak się obracać w tej kuli na wodzie.
Właśnie mi się wydaje, że jest, dlatego
W takiej kuli obracającej się na wodzie.
no nie wiem.
Dużo jest atrakcji.
Jak byliście, to dajcie znać.
Dużo jest sprzętu pływającego. Bardzo dużo można wypożyczyć sobie, popływać i łódką, i kajakiem, i jakimiś tam gondolami, i rowerkami, naprawdę i żaglówkami.
Gondolami?
No takie, no ale to nie gondole, tylko takie po prostu z tymi parasolami u góry, nie wiem, jak to się tam nazywa.
To nie Wenecja.
No ale no nie widzisz, że tam ludzie pływają na takim czymś. Po prostu no dużo jest takiego sprzętu pływającego, bardzo, bardzo dużo jest atrakcji dla dzieci i dla dorosłych. No i dużo sklepików. Oczywiście tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, jest plaża strzeżona, jest ratownik i jeszcze słyszałam, że coś na plaży się dzieje, że jest pan.
Tak, jakaś licytacja chyba, coś się tutaj dzieje, są atrakcje.
Tak, coś.
Ale co, no my będziemy chyba stąd zmykać, bo jest bardzo gorąco, czas nas goni, no i musimy zdążyć na koncert i musimy się jeszcze przebrać na ten koncert, nie?
Oczywiście, a jeszcze musimy dojechać do tego koncertu. No i oczywiście jeszcze możemy Wam powiedzieć, że my tutaj jesteśmy na
Ale Tak, może o tym powiedzmy już na koniec i zmykamy. My tutaj jesteśmy na polecenie jednego z naszych subskrybentów, za co bardzo, bardzo dziękujemy.
naprawdę miejsce warte zobaczenia.
Tak, jesteśmy zadowolone i cieszymy się, że tu przyjechałyśmy. Jesteśmy tutaj pierwszy raz.
Na pewno nie ostatni, na pewno kiedyś przyjedziemy, jeżeli będzie spokojniejsza temperatura na powietrza i nie będzie właśnie i z rana, albo na sam zachód słońca, nie będzie tutaj tyle ludzi i może już poza sezonem uda nam się tu przyjechać.
Tak, i myślę, że nie ostatni. I może z rana. Właśnie, może poza sezonem lepiej, żebyśmy tu przyjechały.
Tak, ja tak myślę, bo jesteśmy no środek sezonu i akurat piękna, słoneczna, upalna pogoda, więc
Ale słuchajcie, jeśli jeszcze nam nic nie polecaliście, to też koniecznie polecajcie nam w komentarzach miejsca, które warto odwiedzić, no to może następnym razem właśnie je odwiedzimy.
tak jak odwiedziliśmy tutaj to miejsce. Jeszcze tylko chwilkę tutaj się zakręcimy i już niestety, ale jedziemy dalej.
No, z wami się widzimy już dalej.
To jesteśmy już, słuchajcie, po koncercie. Jesteśmy następnego dnia, ponieważ my wróciłyśmy.
Ale koncert skończył się tego dnia. Po północy się skończył koncert, czyli skończył się tego dnia. Tak.
Tutaj my byłyśmy w domku o 1:30.
Nie, tak, w pół do drugiej gdzieś, tak.
To co mówisz, że nie?
No tak, tak.
Jesteśmy trochę niewyspane,
Zmęczone, w upalny dzień w Gorzowie.
ale to nam nie przeszkadza, żeby dla was dalej nagrywać. Słuchajcie, a koncert był w ogóle świetny, jak ci się podobał?
Bardzo fajny koncert, w ogóle nie żałuję ani jednej minuty, na którą musiałam czekać na Kubańczyka, bo czekałyśmy bardzo długo przed wpuszczeniem nas w ogóle do amfiteatru. Później już jak w amfiteatrze byłyśmy, wpuszczali nas o godzinie 20, a jak wspominałam, koncert zaczął się o 22, czyli 2 godziny warowania pod sceną. No.
Harowania jak pies.
Patrz, jedzie pociąg, a ty mówiłaś, że u nas tylko pociąg z jednym wagonikiem jeździ.
Ty patrz, ma 3 wagony.
Patrz, jedzie z 3 wagonikami.
Bo to chyba ludzie stąd wyjeżdżają. Zobaczcie, tyle osób stąd wyjeżdża, że aż potrzeba 3 wagonów, a w drodze powrotnej miał tylko jeden wagon, pamiętasz?
Pamiętam, jak tam stałyśmy po tamtej stronie, jechał z jednym wagonikiem.
Tak, a wyjeżdża z 3.
A teraz jedzie, a wyjeżdża z 3 wagonikami. Ale już sobie pojechał. Ale on chyba pusty pojechał.
I to jeszcze pusty.
Z 3 wagonikami.
Ale dzisiaj nagrywamy dla was z bulwaru, tak jak wam obiecywałyśmy. Nagrywamy tym razem z drugiej strony. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednym z naszych ostatnich filmów tutaj była karuzela i nie mogłyśmy tutaj przyjechać nagrać.
To było na Dzień Dziecka.
Tak.
Pamiętasz? To było na Dzień Dziecka, że chciałyśmy z tej strony pokazać jeszcze, jak wygląda miasto Gorzów za Wartą, ale nie udało nam się, bo tu się rozłożyła wtedy karuzela. Ale dzisiaj nam się udało i mogłyśmy tu sobie spokojnie wjechać, bo tu nie ma wartowni, nic nie ma. Dlatego możemy Wam pokazać rzeka Warta za Wartą. Widzicie tam ten duży budynek?
No tutaj za dużo nie ma co pokazywać, także
Jak nie ma katedrę? Most i pociąg, który jechał.
dajcie znać, czy interesuje was katedra. <laughs>
Katedra za Wartą, most. Tam jest most, po którym jeżdżą samochody i my niedawno przyjechałyśmy. No i oczywiście tory, po których pojechał pociąg z 3 wagonikami.
No i niedawno jeszcze, zanim wy już tego nie zobaczyliście, ale my widziałyśmy, że po tej rzece płynęli ten.
Ty, a widzisz, że tam jest jakiś ekran?
No tam jest ekran, bo tam ludzie oglądają mecze.
Tak? A to jeszcze są mecze?
Tak, tam było. Nie, mecze się już skończyły, ale jak było euro, jak nie.
Ale oni oglądają. To do was to tu wszystko z opóźnieniem przychodzi.
Bez przesady, że już z opóźnieniem. Teraz możemy powiedzieć tylko, że no pokazujemy wam upalny Gorzów, 32 stopnie, godzina 16.
Tak, jest środek lata i to widać, jest bardzo ciepło, ale zobacz, że tutaj nie ma mieszkańców. Wy macie tu jakichś mieszkańców?
Jak nie ma mieszkańców, jak tam jedna pani się z panem opala.
I to są wszyscy.
<laughs> I my. Po prostu no nie ukrywajmy, że jest gorąco, upał, ponad 30 stopni i ludzie siedzą w domach, siedzą gdzieś w chłodnych miejscach, żeby po prostu nie wychodzić i unikać słońca, tak? Możemy wam powiedzieć tylko, że tam coś się rozbudowuje, nie wiem co. Tam po mojej prawej stronie jest, co to jest, dworzec wschodni, tak? Dworzec wschodni.
Tak, stamtąd można wyjechać z tego miasta. Jeśli przyjedzie pociąg.
Wyjechać można stamtąd.
Stamtąd też.
Stamtąd można wyjechać, a
Dobrze, że wam tyle możliwości wyjazdu zrobili.
stamtąd można wjechać. Tak. No, brakuje tutaj na tej warcie czegoś tam pływającego, ale może kiedyś zrobią, że może będzie można przepłynąć z jednego końca na drugie, nie? No akurat z tej strony, gdzie się znajdujemy, no to szczerze mówiąc tu nie ma nic. Tu jest tylko trawa, na której tam ludzie sobie przyjeżdżają, się opalają. Oczywiście muszą ze sobą wziąć i picie, i jakieś jedzenie, bo tutaj nic nie kupią, bo tu nie ma nic. No jedynie co możemy wam tylko pokazać, widok na miasto. No nie jest brzydki widok, nie.
W ogóle z tego miejsca akurat są ładne zachody słońca. To muszę przyznać, tutaj jak słońce będzie zachodziło tam gdzieś, to będzie to ładnie widać. Nam się akurat nie uda pokazać, może kiedyś to wam wtedy pokażemy.
Mhm. Ja myślę, że chyba stąd już się pożegnamy z wami.
Co? Tak, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Tak?
Tak.
Bo my się tu jeszcze nagramy, wy te rolki pewnie gdzieś tu widzieliście już.
Pewnie tak.
I widzimy się już niedługo. Tym razem będziemy testować coś dla was.
A i jeszcze mamy do was prośbę, żebyście nam pisali miejsca, w które warto pojechać i zobaczyć, bo pamiętajcie, że te jezioro, nad którym byliśmy, to wy nam napisaliście i wy nam poleciliście, prawda?
Tak, także przypominamy, z chęcią zobaczymy wasze polecajki i wasze ulubione miejsca w waszych okolicach.
Czyli śmiało piszcie.
Śmiało.
Śmiało.
Żegnamy się z wami i widzimy się już niedługo w następnym filmie. A i pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Dzięki, że oglądaliście ten film do końca i do następnego. Pa!
Pa!